Joasia Barbara Kurdej-Szatan przygarnie kolejne dzieci pod swoją opiekę. W premierowych odcinkach M jak miłość Kinga Katarzyna Cichopek będzie potrzebowała jej pomocy. Chodakowska zajmie się Emilką Marysia Merklein i Zuzią Alicja Kłos. Jej zachowanie zasługuje na pochwałę. Ciekawe tylko, kiedy Joasia zapragnie sama zostać matką? W M jak miłość Joasia nigdy nie miała swoich dzieci, ale chętnie zajmowała się cudzymi. Wojtusia Felix Matecki i Zosię Julia Wróblewska traktuje jak własne dzieci. To ona daje im poczucie bezpieczeństwa i tworzy namiastkę prawdziwego domu. Choć nastolatkowie stracili biologicznych rodziców. Niedługo pod jej opiekę trafią kolejne pociechy. Na zakulisowych nagraniach z planu M jak miłość aktorki zdradzają, że Kinga Zduńska nie obejdzie się bez wsparcia pomocnej sąsiadki. Czekam na Basię. Znowu gram z jedną aktorką, z którą spotykam się na planie średnio co 3 lata. Jesteśmy sąsiadkami, śmieje się Katarzyna Cichopek w swoim Instastories. Choć w serialu panie mieszkają obok siebie, bardzo rzadko grają wspólne sceny. To wkrótce się zmieni. Teraz już będę pomagać ci z dziećmi. Jestem taka kochana i dobra i zajmuję się wszystkimi dziećmi.
Dodała z szerokim uśmiechem Barbara Kurdej-Szatan na zakulisowym nagraniu z planu M jak miłość. Chodakowska jest uczynna i nie odmawia bliskim. Zaopiekuje się bliźniaczkami, bo Zduńscy będą potrzebowali jej wsparcia. Ciekawe tylko, kiedy sama zapragnie zostać biologiczną matką. Myślicie, że Leszek Sławomir Uniatowski, który pojawił się właśnie na horyzoncie, jest dobrym kandydatem na ojca jej dzieci? Michał w przyszłych odcinkach serialu M jak miłość zdecyduje się na kolejny krok w stronę poderwania Joasi. Sąsiadka od razu spodobała się pisarzowi, który na początku ich znajomości próbował ją uwieść. Kobieta dała mu wyraźnie do zrozumienia, że nie jest zainteresowana, więc dał sobie spokój. Przynajmniej na razie. W 1423 odcinku M jak miłość Ostrowski zacznie myśleć, w jaki sposób zaprosić ją na randkę. Pomoże mu w tym Wojtuś Felix Matecki. Podpowie starszemu koledze, że droga do serca Asi wiedzie przez żołądek, a ona najbardziej lubi owoce morza. Zobacz, co udało mi się kupić. Michał w 1423 odcinku M jak miłość podpuści Chodakowską, pokazując jej dobroci. Mule? O nie, ale zazdroszczy.
Dowiedziałem się, że tu niedaleko sprzedają owoce morza, co czwartek świeża dostawa. Pojechałem tam z samego rana. Masz jakiś specjalny przepis? Już cieknie mi ślinka. Mogę się załapać na te cuda? Chcesz wpaść do mnie? Na mule? Tak i nie dam się spławić. To co, koło 8:00? Tak będzie idealnie. Szczęśliwy Ostrowski pochwali się Wojtkowi. A nie mówiłem? Chwyciła przynętę. Ona prawie nic nie je, bo wciąż się odchudza. Ale mule uwielbia. Później Joasia pozna Leszka. I okaże się, że jest on starym znajomym jej sąsiada. Blondynka nie zorientuje się, że właśnie umówiła się na randkę z Michałem i zaprosi do niego nowego kolegę. Nie widzieliśmy się dobrych kilka lat. Ostatnio rajd po Wysokich Tatrach, pamiętasz? Jak mógłbym zapomnieć? Koniecznie musimy się spotkać, pogadać. Może dzisiaj? Lubi pan mule w białym winie? Ostrowski w 423 odcinku M jak miłość będzie w takim szoku, że nie zdąży zareagować. W efekcie zamiast romantycznej kolacji czeka go koleżeńskie posiedzenie. To wszystko nie tak miało wyglądać. Ale nie zawsze jest tak, jak sobie wymarzyliśmy, pisarz tak podsumuje wieczór. W M jak miłość Joasia nigdy nie przestanie kochać Tomka.
Ale występ w 1389 odcinku serialu będzie przełomowym momentem w jej życiu. Chodakowska zaśpiewa utwór Bez ciebie w akompaniamencie profesjonalnych muzyków. Całość wprawi w osłupienie gości i właścicieli bistro za rogiem. Asia, to było wspaniałe, nie wiemy co powiedzieć. Krzyknie Kinga Katarzyna Cichopek zaraz po jej występie. Ta muzyka mnie tak zainspirowała, że popłynęłam. Usprawiedliwi się Joasia, która śpiewając cały czas myślała o Tomku. Przed oczami przelecą jej najpiękniejsze, wspólne chwile z mężem. Oświadczyny Tomka, ślub, pocałunki i bliskość, której teraz jej bardzo brakuje. W 1389 odcinku M jak miłość Joasia poczuje obecność Tomka. A słowa śpiewanej piosenki dadzą jej do zrozumienia, że czas na nowe życie. Nieżyjący Tomek da jej zielone światło i pokaże, którą drogę powinna wybrać na dalsze życie. Który to już bez ciebie dzień. W rachunkach gubię się. Powoli z tym oswajam się, choć wciąż mi ciebie brak. Wiem, żebyś tego chciał. Przede mną nieznany świat. Do których drzwi podejść mam. Pomóż mi. Choć nie jest tak, jak mogło być, gdybyś tu ze mną był. Choć smuty dom, w pamięci mam te najpiękniejsze dni. To dziś pomaga mi. Przede mną nieznany świat. Do których drzwi podejść mam.
Odnaleźć znów dobry szlak, pomóż mi. Choć nie ma szans, by cofnąć czas, nie będzie więcej łez. Słucham twych słów, a życie znów za rękę chwyta mnie. Przed siebie każe biec, przed siebie każe biec.